Now he tryna sign me.
Your Honor, I'm a freak bitch. Handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like he cheating. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm looking for a beat.
Hej, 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 to ja, Dos MSP. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o konkursiku grafkowym, który w sumie nie trwa do żadnego, tylko zbieram do 100 grafów. Im przybędę więcej grafów, dostanie ode mnie coś z kolekcji, więc warto. No, myślę, że naprawdę bardzo warto wziąć udział w konkursie. Można wydać sobie nawet Top Geo, co jest nawet naprawdę takim wow i w ogóle. To dziękuję za każdy graf i no, możecie wziąć udział, właśnie tutaj oglądam, ale wy tego nie widzieliście. Ogólnie to no, jest właśnie, zrobiłam taki malutki konkurs grafkowy, ponieważ chcę wbić 22 level, więc próbuję tutaj jak najbardziej ten, mam nadzieję, że mój tutaj albo grafy na stronę główną, było mi bardzo miło. Ja będę przesyłać, mam nadzieję, że weźmiecie udział, bo naprawdę mogę nawet dać unić dla was spodnie ink, to zobaczymy sobie. No i no, dziękuję za taki króciutki filmik, mam nadzieję, że weźmiecie udział w losowaniu, znaczy w konkursiku, więc no. I teraz, jako że odcinki są po prostu tak szybko, to po prostu będzie tak, że dopiero w kolejnym odcinku podam z każdego poprzedniego odcinka, czyli będą 3 osoby, które wygrają na coś LŻ, więc teraz też macie szansę na wygranie coś LŻ, tak jak w tamtych dwóch poprzednich odcinkach, więc tam też możecie napisać swój nick. Oczywiście mój nick macie w komentarzach, więc tam możecie zaglądać sobie. I no, opis nie będzie mi się chciało pewnie stawiać jakiegoś długiego opisku, więc no będzie tam tylko do jakiego konta trzeba dawać mi grafki, żeby wygrać. No i dziękuję Wam za uwagę i do widzonka.